Cześć, ja jestem Lipej i dzisiaj mam dla Ciebie kilka tipów, które pomogą Ci stać się lepszym na PvP. Pierwszy z nich to miejsce do testowania umiejętności, do testowania perków na sprzęcie oraz gemów. Oczywiście można to robić na duelach ze swoim kolegą, można to robić na potworach, ale jest w tej grze coś takiego jak kukły. I kukły mają zawsze tą samą wartość defensywy, więc te wyniki zawsze będą najlepsze w tym miejscu. I takie kukły można znaleźć w obozie wojennym oraz w fortach. Forty są na każdej mapie, oczywiście oprócz tych szarych i obozy wojenne również, więc jeżeli chcesz przetestować sobie swoje umiejętności, to wybierz się właśnie na takie kukły i na pewno wszystko dokładnie sprawdzisz, a jak wiadomo, w tej grze jest wiele, wiele błędów, więc niekoniecznie zawsze jest tak, jak jest napisane na danym perku czy na danym gemie, więc warto to sprawdzić, bo czasami po prostu nie ma sensu biegać z czymś, co w zasadzie nic nie daje. Ok, tip drugi. Tip drugi jest odnośnie setów. Na tym kanale jest taki materiał odnośnie setów, ale no już nie będę teraz zmuszał wszystkich do grania w ciężkim opancerzeniu czy w średnim. Są ludzie, którzy chcą grać w lekkim, ale są pewne triki. Jak stworzyć najlepsze średnie opancerzenie, żeby było na wadze 22,9? Należy założyć na siebie ciężki hełm, ciężką klatę, do tego średnie rękawiczki, średnie buty i lekkie spodnie. Podobną sztuczkę można zrobić w przypadku lekkiego uzbrojenia. Wtedy zakłada się na siebie wszystko lekkie oprócz klaty. Klatę można założyć średnią i wtedy wyciągamy tą najlepszą wartość, jaką można zdobyć. Odnośnie ciężkiego, no to wiadomo, wszystko ciężkie, nie trzeba nic kombinować. Ale tak jeszcze na koniec dodam, jeżeli nie widziałeś materiału odnośnie armorów, no to ja polecam, ale nie zmuszam. Jeżeli ktoś gra range depsem, to jednak ubrać się w ten średni, a jeżeli ktoś gra melee depsem, czyli walczy w zwarciu, no to żeby ubrać na siebie ciężki armor, na pewno będzie łatwiej. Ok, lecimy dalej. Trzeci tip. Trzeci tip dotyczy potionów. Warto wiedzieć, że w tej grze mamy kilka rodzajów potionów, no i takie, które służą do walki, do regeneracji zdrowia, mamy dwa. Jest to eliksir leczniczy i eliksir regeneracji. I one działają bez wspólnego cooldownu, czyli bez wspólnego czasu odnowienia. Można siebie wrzucić najpierw potion regeneracji, a potem można od razu wrzucić eliksir leczniczy. I one będą sobie razem działać, a ich czasy odnowienia nie będą na siebie oddziaływać, dzięki czemu po prostu mamy większe szanse na to, żeby w walce przeżyć. Więc myślę, że warto się tym zainteresować. I tutaj jeszcze kolejna rada. Potiony leczą o daną wartość punktów zdrowia i warto zorientować się, ile taki potion leczy. Tutaj jest napisane 2400 i 7% maksymalnego zdrowia, więc dla każdego gracza ta wartość będzie inna, dlatego należy to sprawdzić. Jeżeli grasz tankiem i masz, nie wiem, 16 tysięcy życia, masz wszystko w kondycji, no to ten potion będzie leczył ciebie, <clears throat> przepraszam, inaczej niż taką osobę z mniejszą ilością zdrowia, więc warto zbić sobie punkty zdrowia do jakiejś wartości, zobaczyć, ile te potiony, ile te eliksiry lecznicze rzeczywiście leczą i używać ich w tych momentach, kiedy wyciągniemy z niego jak najwięcej, żeby nie było tak, że używasz potiona, kiedy masz 2000 punkty, masz 2000 punktów zdrowia, jak w moim przypadku, gdy mam 9600, albo że używam potiona, jak mam 8000 punktów zdrowia. Ja wiem, że potiony leczą nam między 3300 a 3600, w zależności od tego, ile tego zdrowia mam, więc kiedy tej wartości właśnie brakuje, wtedy tego potiona używam. Tak więc warto mieć to na uwadze i stosować je jak najwydajniej. Ok, w tym momencie przejdźmy też do jedzenia, ponieważ nie jest tak, że można biegać tylko z jednym jedzeniem. Tych jedzonek można odpalić dwa, no i już pokazuję. Na pasku mam pod piątką takie klasyczne jedzenie do regeneracji, solidny posiłek, no ale jak dołożyć drugie? No normalnie. Z tym, że biorę sobie żywność z profesji. Odpalam sobie pieczone ziemniaki z ziołami, pyk i w tym momencie mam zamiast jednego, już mam dwa. I nie odnawia mi się 1% maksymalnego zdrowia co 2,5 sekundy, tylko 2% co 2,5 sekundy, więc jest to też buścik do walki zdecydowany. No i dobra, to mamy, to mamy, to mamy. Biżuteria. Biżuteria jest bardzo ciekawą rzeczą na PvP, ponieważ w biżuterii znajdziemy dużo ciekawych perków. Takie perki, które są w kolczyku, które mi się najbardziej podobają, no to odświeżający toast skraca czas odnowienia eliksirów o 25%. Bodajże ten perk może osiągnąć maksymalnie 30%. No i działa to w ten sposób, że po prostu czas odnowienia na potionach jest przyspieszony o daną wartość, która jest tutaj podana. I to jest ten perk, na który ja najbardziej poluję właśnie w kolczykach. Mam tutaj też takie jak regeneracja i duplikujący toast, ale One nie są aż tak ważne dla mnie jak ten odświeżający toast. Oczywiście też jest fajne, szczególnie ta regeneracja, ale to już nie jest taki must have. Na pierścionkach najlepszy perk, który ja uważam, że powinien na takim pierścionku być, to jest ostra świadomość. Daje 10% szans na trafienie krytyczne. W tym przypadku maksymalnie, nie wiem, do ilu to się rozpędza, czy to może na 600 gear score'u wejść na 11% być może, ale uważam, że właśnie ten perk w PvP może bardzo pomóc. Niestety nie mam przy sobie amuletu. A nie, mam. Tutaj proszę, jest. Jest amulecik i to jest amulecik, który ma na sobie taki perk jak boskość. Boskość sprawia, że otrzymujesz o dany procent więcej zdrowia od wszystkich efektów leczniczych. Więc potiony czy leczenie od healera, to wszystko jest zwiększone o daną wartość, która tutaj jest wpisana. Oczywiście jest tutaj też perk zdrowie, masz o dany procent więcej maksymalnego zdrowia, no ale to też już nie jest tak ważne. W głównej mierze chodzi o tą boskość, żeby ona się pojawiła na amulecie, na naszyjniku. Okej, no i to mamy. Chyba już to już wszystko wyjaśniłem, jeżeli chodzi o biżuterię, także ona może naprawdę, naprawdę bardzo pomóc na PvP. Już pomijamy cały sprzęt, cały set, ale o biżuterii też warto pamiętać, bo ma swoje fajne perki, które wszystko podkręcają. No i ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz jest to osełka. Osełka wygląda tak i ona jest też, mogą być lepsze, tak? Może być na trzeci, czwarty i piąty tier taka osełka. Tutaj mam napisane, że zwiększa obrażenia od broni o 200% na 0,03 minuty. No, to troszkę jest inaczej, tak? Ta osełka jest na 10 minut. Akurat ta słaba, im tam lepsze osełki są na dłuższy czas. Bodajże czwórki są na 20 minut, piątki chyba będą wtedy na 25 minut aż. I każda osełka zwiększa o więcej zadawane obrażenia. Akurat w przypadku tej dwójki jest to 3%, a dlatego biegam sobie z dwójkami założonymi, bo one kosztują grosze. One kosztują pół golda albo 0,3 bodajże, więc są super tanie, a taki buścik 3% zawsze może pomóc. Później one się tam zwiększają, czyli chyba jest 5, 7 i 9 i do 10% jakoś to się chyba może rozbujać, ale to by trzeba było dokładnie policzyć i przetestować sobie na kukłach, o których wspominam w pierwszym tipie. Ale warto kupić, warto mieć chociaż tą dwójkę zawsze przy sobie, bo dużo pieniążków nie kosztuje, więc nie ma co być taką żyłą i oszczędzać, skoro można się podkręcić delikatnie. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że te tipy Ci pomogą.
i staniesz się mistrzem na pvp, w szczególności, że napad na posterunek już jest w grze i można go sobie ogrywać, a tam te wszystkie rady z pewnością się przydadzą. Za uwagę serdecznie dziękuję. Zapraszam na streamy we wtorki, czwartki, niedzielę na mój kanał na Twitch oraz na moje socjalki Facebooka, Instagram czy Discord, bo to bardzo, bardzo ważne i bardzo mi to pomaga. Tak więc kłaniam się nisko raz jeszcze i do zobaczenia albo do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć, cześć.